Siemano, z tej strony Wosiu, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. W dzisiejszym odcinku, jak już widzicie, dokończymy sobie ten oto nasz kącik na enchantowanie. I do tego chciałbym wam pokazać jeszcze jedną rzecz, a mianowicie to coś. To jest kącik, drugi kącik do łączenia jakichś mieczy z książeczkami i tak dalej, i tak dalej. Tutaj sobie połączyłem buty, powolne opadanie 3 i jak widzicie, zostało mi zmora stawonogów. Do tego sobie mieczyka diamentowego przyłączę, ale potrzebny jest piąty level i mam taki kilof, wydajność 4. Kiedyś miałem ten 30 level. Zrobiłem sobie ten pierwszy kilof, co widzieliście na ostatnim odcinku. Czekajcie jeszcze sobie chwilę, chwilę, wezmę sobie podkładkę. I podłączę sobie ładowarkę. To zaraz wracam, krótkie, krótkie cięcie. Pyk. Dobra, no i już jestem. Możemy sobie zagrać. Tak. I w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że pójdziemy sobie pozbierać trochę drewna, bo naprawdę jest okropna lipa z tym drewnem. No i jak zauważyliście, już sobie wszystko posegregowałem i w ogóle. Te regały tam dokończyłem. I jeszcze o tym kilofie. Pierwszy kilof sobie zenchantowałem, była wydajność 3. Później sobie zebrałem 3 diamenty i zrobiłem kolejny kilof i tam tak, ale już bez ulepszania, tam sobie szłem dalej, szedłem, szedłem i zobaczyłem, tam pozdobywałem trochę levelu i zenchantowałem sobie ten kilof. I teraz pójdziemy sobie do kopalni, zbierzemy te wszystkie diamenty i po zebraniu tych wszystkich diamentów pójdziemy sobie pozbierać drewno, tak jak już powiedziałem. Drewno będzie nam bardzo potrzebne w przyszłym budowaniu. W przyszłym budowaniu i nie tylko, w ogóle do tworzenia narzędzi potrzebne są nam patyki, do wszystkiego jest drewno, jest jednym z <coughs> Sorry. Drewno jest jednym z najważniejszych surowców. Sobie tutaj szybko pójdziemy tym naszym subcio kilofem.
Pozbieramy te diamenty. I oprócz tych, co znaleźliśmy wtedy, znalazłem jeszcze inne diamenty. Tak, tego nie nagrałem. Myślałem, że po co? Myślę, że mi uwierzycie, że nie cheatowałem jakoś. Bo to nie na tym rzecz polega. Po co cheatować? Po to założyliśmy sobie świat survival, żeby na nim grać i żeby nie cheatować. Survival to survival, to nie jest żaden kreatyw. No i chyba tyle. <laughs> Dobra, szybko sobie skoczymy, pozbieramy. Ciach, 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 ciach. Bum, bum, bum. Tu jest. Baza zaliczona, ciśniemy dalej. Mam nadzieję, że coś dużo tych diamentów się nam uzbiera, bo na pewno nam się przydadzą. I trzeba będzie zrobić jakoś takie, nagram odcinek może, jak się taki fight z potworami. Wyjdziemy sobie w nocy, zrobimy sobie dobrze, tam zenchantujemy sobie mieczyk i w ogóle i będziemy wbijać level na potworkach, żeby zenchantować sobie diamentową zbrojkę, hełmik i tak dalej, i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Takie tam enchantingi. No, na razie jest zarąbiście, 18 diaksów, a to ten dopiero początkowy korytarz, więc zarąbiście. I oprócz tych diaksów, co teraz zbieram i w ogóle, znalazłem sobie jeszcze inne złoża diamentów. Tak. Właśnie z tamtych diamentów wydobyłem te diaksy na... Z tamtych złóż wydobyłem te diaksy na kilof. I trochę tych diamentów tam ubyło. Nie wiem, czy jeszcze jakieś będą, czy już wszystkie zebraliśmy. <clears throat> Ale coś jeszcze tam powinno być. Szybko sobie śmigniemy. Zaraz wam pokażę jeszcze, w którym miejscu były diamenty. Tu, o nie. No tutaj jest po prostu dziura, bo zabrakło mi po prostu kobla. Tak się będę teraz rozglądał, czy gdzieś tu nie ma jakiegoś wejścia do jaskini, na przykład po diamenty. I zaraz wam pokażę, w którym miejscu sobie właśnie wykopałem diamenty. Nie, to nie w tym. Zaraz będzie takie miejsce. Szybko, szybko, szybko. Zaraz będzie takie miejsce, w którym po lewej stronie, tak jak teraz biegniemy, będzie gravel, a po prawej będzie cobblestone.
Tutaj coś widzimy. Tutaj jest nasz spawner, który znalazłem. Skrzynia taka. I właśnie. Piszcie, jak wam się tam udały święta i w ogóle. Mi bardzo fajnie. Fajne były święta w tym roku. W sumie o, tutaj były diamenty. W tym miejscu. O tu. Chyba w tym. Tak myślę. Bardzo mi fajnie wyszły święta. W sumie jak co roku. Ale piszcie, jak wam. Mam nadzieję, że też... O tu! O w tym miejscu. O, w tym miejscu były diaksy na 100%. Mam nadzieję, że też wam się udały, tak jak mi. I już trochę spóźnione, ale wesołych świąt i udanego Sylwestra życzę. WosiuPL. <laughs> I ciśniemy sobie do końca już. Ja pierdziu, tyle wykopałem tego głupiego tunelu. I są diaksy, są diaksy. To jest złoże z diamentami. Pierwsze. To, co nie było nagrane, że zdobyliśmy te diaksy. I idziemy sobie dalej. Mam nadzieję, że bardzo wam tak nie mieni się w oczach, jak tak spamuję spacją. I że za bardzo nie słychać tej spacji właśnie. Odcinek nie chcę, żeby był za długi, tak 20. No, pozbieram sobie od razu te surowce. 20 minut, może troszkę dłuższy. Bo na pewno wielu z wam się nie chce tyle siedzieć przed komputerem i słusznie. Ja też nie przypadam. Lubię sobie posiedzieć przed komputerem, ale nie do przesady. Że siedzę i siedzę i siedzę. Mi się to po pewnym czasie nudzi i w ogóle aż mi się nie chce, oczy mi upieką i w ogóle. Ale odcinek zawsze trzeba nagrać, też to jakaś frajda dla mnie. I w ogóle mam nadzieję, że wy też lubicie, jak się pojawia zasubskrybowanych. WosiuPL dodał filmik. Przesyła filmik pod tytułem, jeszcze nie wiem, jaki będzie tytuł tego, ale coś się rozkmini. O, tutaj jeszcze redstone bym przegapił. I ciśniemy sobie dalej. Szybko, szybko pozbieraj te surowce i biegnij dalej. Takie surowce, zbieranie surowców nie jest zbyt interesujące. Szybko sobie to zrobię, żeby nie przynudzać. Tak. Dobra. Jak tam nasz kilo? Dobrze, dobrze. I właśnie, i powiedzcie mi, jak się robi coś takiego, że wpisuję, coś się robiło, że naciskam F3 plus H i mi się to, ten diamentowy kilof jakoś tam poprawia, że widać, ile ma jeszcze do wyczerpania i tak dalej. Tego nie ogarniam zupełnie. Kiedyś to mi się udało, ale teraz już nie umiem tego.
Co to jest? A, to taki tunel tam sobie polazłem. I zaraz wam pokażę tutaj na szybko. Jak jeszcze tutaj znajdę to miejsce. O, tutaj były diamenty. O, w tym miejscu były diamenty. Tak. Właśnie w tym miejscu były diamenty. No kurde. Były w tamtym miejscu diamenty, które sobie właśnie wykopałem i było ich tam chyba 5 i właśnie za nie zrobiłem ten mój kilof, co teraz mam. I mieczyk. To ja zrobię tak, żeby wam się nie nudziło. Sprintem wrócę przez ten no bardzo długi korytarz i widzimy się na miejscu. No to cięcie. Dobra, siema, już sobie dochodzimy. Witam was po <clears throat> krótkiej przerwie. Jakoś mi się głos zastygł. Nic do picia pod ręką nie mam. Zapomniałem sobie wziąć i już tutaj wychodzimy. Jak widzicie, nic się nie zmieniło w moim ekwipunku. Szybko sobie doleciałem do samego początku i no i włączyłem znowu nagrywanie. Znaczy, no nie włączyłem, tylko cały czas się nagrywało, później się to utnie. I jesteśmy już sobie w naszym magazynie. Tutaj mamy już 34 diaksy. To sobie włóżmy, tutaj sobie wszystko włóżmy. Tak, żeby jakoś to wyglądało. Włożymy jeszcze. Podbieramy sobie nasze wszystkie surowce, które zebrałem podczas tego dalszego właśnie kopania. Nic innego nie. Tyle. To by było na tyle. Tutaj. Jak to zrobić? Pum, pum, pum. Zrobimy to tak, że na tej samej linii będzie złoto i żelazo. <clears throat> Dobrze, włóżmy sobie tutaj bruk do kobla. Bruk do bruku, bruk do kobla. Nieważne. I możemy sobie zrobić na bogato 3 diamenty. Oj. <coughs> Sorki, małe kichnięcie. Możemy sobie zrobić tutaj siekierkę. Dobra, mamy siekierkę. Ciekawe, czy siekierkę też można na coś zenchantować. Można, można.
Patrzę sobie tutaj. O, 18. Dobra, zenchantujemy sobie niezniszczalność i wydajność 3. Dobra, mamy zenchantowano. I od razu sobie tutaj połączymy to. Jak nie wiecie, jak się łączy, to proszę bardzo, wkładamy koło siebie, aby dany przedmiot, książeczkę z enchantingiem i mamy zenchantowane, no, w tej sytuacji, chyba tak, no chyba tak, zmora stawonogów. Taki enchanting w miarę spoko. Kurde, kurde, kurde. Normalny. Normalny pokój, normalny poziom trudności. Zapomniałem włączyć. Dobra, zbierzmy sobie chlebek. Weźmy sobie chlebek na drogę. Weźmy sobie może nasz mieczyk. W razie czego na potworki. Chociaż, chyba że jest dzień. Dobra, jest dzień. Ale to może aż do nocy będziemy zbierać, nie wiem, nie wiem. Weźmy sobie może jeden crafting. I nasze super, super uzbrojenie. Super uzbrojenie bez zbroi. Tak mi się krzywo tutaj wzięło. To jedno żelazo obok. Weźmy sobie, założymy. No i chyba to by było na tyle. Jeszcze sobie wezmę ustawienia graficzne, jaskrawe, dobra. Żebyście coś widzieli, jak nastanie ta noc. Ta noc. A, i kolejna niespodzianka. To jest nasza właśnie farma. Powiększyłem ją, zasadziłem dużo trzciny. Sobie teraz zbierzemy, żeby rosło więcej na przyszłość. Nie wiem do czego już mamy, ale może przydadzą nam się jakieś regały na książki dla ozdoby. Dla ozdoby zawsze coś można rozkminić, żeby ładniej wyglądało. Mamy tutaj jakieś, tu mamy. W wodzie tutaj nie ma. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Dobra, to by było na tyle. Z tą trzciną weźmy sobie ją tu wyżej. I weźmiemy się za ścinanie drzew. Ja sobie pójdę może tam. Mam nadzieję, że będę pamiętał drogę do domu, a jak coś, to sobie włączę od nowa filmik. I zaraz się tą drogą zaraz się tą samą drogą wrócę. Tutaj sobie śmigniemy.
No a tam gdzieś jest domek za górą. Dobra. Za górką. To góra to raczej nie jest. To nie wiem, czy ja mam to przyspieszyć, czy nie. Myślę, że trochę dla was będzie to nudne, jak tylko ścinam to drewno. No to ja to sobie szybko pościnam, zetnę sobie tak może... No, dużo sobie zetnę, bo mi potrzebne jest. To ja to przyspieszę i widzimy się po takim mini czy nie mini timelapsie. No i włączamy. Pyk. Dobra, siemano, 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 już jestem. Myślę, że tyle zbierania nam wystarczy. Patrzcie, tyle zebrałem, a siekiera ledwo co jest ruszona. Ledwo co coś jest, to zabrało tak jakby życia. Zbierzemy sobie jeszcze tutaj. <clears throat> Ja sobie jeszcze na szybko sprawdzę, czy włączyłem czy ile jest, jaki jest czas i za chwilę do was wracam. Dobra, już jestem. Czas jest taki sobie, kurde, Enderman. Bo już trwa 27 minut, ale to wszystko i tak będzie tam skracane i tak dalej, i tak dalej. I wyjdzie to krócej. Więc już sobie dojdźmy do tego domku, pochowajmy wszystko w magazynie i tak zbierając to, wpadłem na super pomysł, który prawdopodobnie zobaczycie w przyszłym odcinku.
I to będzie naprawdę zarąbisty pomysł. I to mam zamiar zrobić, no powiem wam tyle. Są takich drzew, które ja będę chciał. Są trzy rodzaje, czyli brzoza, świerk i zwykłe drewno. I zobaczycie, co w ogóle z tym mam zamiar zrobić, ale to naprawdę będzie epic, epic, epic. I zanim wrzucę ten odcinek, to będę musiał pozbierać bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo surowców, więc w tym odcinku to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. No i szybko sobie upchniemy te surowce tutaj, gdzie trzeba. I będziemy powolutku kończyć niestety. Niestety, niestety. Ale wieczność odcinek trwać nie będzie mógł. Znaczy no by mógł, ale... By mógł, ale nikt by tego nie oglądał. To sobie już tutaj segregujemy śmieci. Śmieci, śmieci. Tak, tak. Żarcie. Żarcie. Żarcie i narzędzia. Narzędzia, narzędzia. Dobra. I jest zarąbiście. Sobie zeżremy coś dobrego na koniec odcinka. Niech to będzie kartofele 2. Kartofele? What? Kartofle 2. I mam nadzieję, że nie słychać, tak buczy mi laptop, że 150 i głowa mała i wszystko naraz. I więc to by było na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie dać lajka, subskrybować. No i cześć!